Skąd pomysł na dzwoneczek?
W prezencie dostałem od klasy.
Milka czy Wedel?
Tylko i wyłącznie Wedel.
Fauna czy flora?
Fauna.
Skoro bankomat wydaje pieniądze, to dlaczego alkomat nie wydaje alkoholu?
Za mały jest.
Jakie miejsce na świecie poleciłby pan do odwiedzenia?
Klasa trzecia B będzie wiedziała. Wyspa Niue.
Najlepszy film Wyciskacz łez to?
W zależności od humoru każdy film.
Jak to jest, że deszcz pada, a śnieg sypie?
Śnieg jest stały.
Jak nazywałoby się trzęsienie ziemi na Marsie?
Trzęsienie Marsa.
Jak umarło Morze Martwe?
Nie było tam życia.
Jaka jest pana ulubiona skałka?
Hornblenda w andezycie.
Jak często podlewa pan kaktusa?
Nie mam kwiatków.
Jak wyraża pan sympatię?
Uśmiechem.
Mapa czy G P S?
Wyłącznie mapa.
Jaka jest pana ulubiona chmura i dlaczego właśnie cumulonimbus?
Bo jest duża i daje piękne opady.
Gdzie się płaci w Mońkach?
Nie wiem.
A jak skutecznie ściągać?
Nie podam tej metody.
Jaka jest stolica Sri Lanki?
Sri Jayawardenepura Kotte.
Ile czasu poświęcił pan na robienie tych wszystkich prezentacji?
Cały rok.
Trzy cechy idealnego ucznia to?
Każdy uczeń jest idealny na swój sposób.
Gdzie jest małpa?
W zoo.
Czy na wszystkie pytania odpowiedział pan szczerze?
Wyłącznie.